W tym zadaniu nauczymy się korzystać z definicji wartości bezwzględnej. Otóż, jeżeli chcemy wyznaczyć wartość bezwzględną z liczby x, to znaczy w tym przypadku z siódemki, to zauważ, że zgodnie z definicją x jest siódemka, czyli liczba, która jest nieujemna. To oznacza, że skoro x jest nieujemny, to wartość bezwzględną opuszczasz bez zmiany znaku. Po prostu przepisujesz liczbę spod wartości. Tak najczęściej uczyliśmy się w szkole podstawowej, że wartość bezwzględna po prostu usuwa znak, czyli plus zostawia, a minus usuwa, nie? I teraz zobaczmy, jaką wartość bezwzględną przyjmuje liczba y. Tutaj mamy minus szóstkę. Patrzymy szybko na definicję. Widzimy, że to, co jest pod wartością, jest liczbą ujemną. Jest mniejsze od zera. Czyli zgodnie z definicją, do tego, co jest pod wartością, musimy dopisać znak minus. A pod wartością mieliśmy minus szóstkę. I teraz już widzisz, dlaczego wartość bezwzględna z liczby ujemnej to jest liczba dodatnia. No i teraz porównajmy te liczby. Siódemka jest mniejsza od, jest większa od szóstki. Tak? Siódemka jest większa od szóstki. Stąd stwierdzamy, że wartość bezwzględna z liczby x jest większa od wartości bezwzględnej liczby y. O, tak mieliśmy odpowiedzieć w tym zadaniu.